Europejskie Dni Dziedzictwa Chrześcijaństwa. Noce Kościołów.
Był czas pełen złotych szans, był dzień, co nagle skreślił je, a ja muszę wierzyć, że to wszystko ma sens, gdy chcę myślą pojąć go. Mój żal ciągnie mnie na dno, lecz gdy w serce wsłucham się, na chwilę lżej zostań chwilą serca. Liczy się dziś, liczy się tu i niechaj rozum śpi. Dobrze mi z tym. Są dni, gdy myśli tną jak nóż, ja znów szukam mądrych słów i choć błądzę, ufać chcę, że wszystko ma sens. Znam tych, co pewni są, że Bóg ma plan, może sprawić cud i choć rozum broni się, to serce ma chęć. Zostań chwilą serca. Liczy się dziś, liczy się tu i niechaj rozum śpi. Dobrze mi z tym, zostań dłużej chwilą. Liczy się dziś, liczy się tu i niechaj rozum śpi, nie śpi. Dobrze mi. Zostań chwilą serca. Liczy się dziś, liczy się tu i niechaj Rozum śpi, bo dobrze mi z tym zostań dłużej chwilą. Liczy się dziś, liczy się tu i niechaj rozum śpi, nie ćpi. Dobrze mi, no tak, dobrze mi.
Tak to jest właśnie w nas, że, że nieustannie toczymy tę walkę serca z rozumem, bo z perspektywy serca, kiedy patrzymy na, na nasze życie, na świat, to myślimy sobie, że, że wszystko ma sens, że przynajmniej tak chcielibyśmy patrzeć na świat, że nawet jeśli się dzieje coś, coś złego, to, to na pewno nie jest to przypadek. Choć powiem szczerze, że gdy jesteśmy dokładnie w tym punkcie trudnym, no to trudno jest ten sens odnaleźć. I wtedy właśnie rozum poddaje w wątpliwość, czy to na pewno jest plan, czy to, czy to może jest kara za coś, czy to może jest zwykły przypadek i mieliśmy pecha zwyczajnie. Ale w miarę upływu czasu mam wrażenie, że stajemy w dalszej perspektywie od tego i widzimy siebie w innym miejscu i myślimy sobie, być może gdyby nie to, co się wydarzyło, nie byłbym tutaj dzisiaj, w tym miejscu, w którym jestem, takim człowiekiem, jakim jestem. Więc może jednak to ma sens. Może warto było pocierpieć, żeby mieć to, co mam dzisiaj. Są takie rozważania moje wieczne. Cieszę się, że częściej słucham serca, bo, bo tak jest na pewno dużo łatwiej. Życzę Wam też, żebyście częściej słuchali swojego serca. Ono jednak dobrze podpowiada. Choć wcale nie namawiam do nieużywania rozumu. Więc rozum Później. Teraz zaśpiewam o miłości. Pozwólcie, o miłości, która jak wiele rzeczy kiedyś wydawała mi się bardzo banalna, a przynajmniej ten temat sam w sobie. Do tego stopnia, że nie bardzo chciałam śpiewać o miłości, bo kojarzyło mi się to tandetnie. I, i tak, taki oklepany temat, wszyscy o tym śpiewają. Ale może to dlatego, że, że w tamtym czasie po prostu nie za bardzo wiedziałam, o co chodzi z tą miłością. Dzisiaj trochę więcej wiem. Najważniejsze z tego, co wiem, jest to, że, że miłość się sprawdza w trudnych chwilach właśnie. I kiedy myślę o tych trudnych chwilach znów, to też może one są po to właśnie nam dane, żebyśmy mogli pewne rzeczy zweryfikować, żebyśmy mogli dobrze wybrać, żebyśmy mogli poznać drugą stronę medalu. I tak chyba też z tą miłością jest, że, że jeśli ona się sprawdzi w trudnej chwili, to można by przypuszczać, że jest prawdziwa. Na pewno jest to wielki dar i dzisiaj sądzę, że, że warto o nim mówić i śpiewać. Najprościej, najlepiej najprościej jak się da, bo, bo słowa są zazwyczaj za małe, żeby, żeby nazwać tych rzeczy. Dlatego ja staram się to robić bardzo prosto.
Z daleka mędrzec na stare, mówił, słuchał go tłum. Pieśni o szczęściu i chwale, z ust jego słodkie jak miód. Z tłumu zasłuchanych jeden wyrwał się, wielki chociaż mały. I jak poczuł, tak rzekł: nie nauczaj martwym słowem, ale życiem swym. Nie narzucaj jednej drogi, bo nie wiesz, co komu Dane jest. W tłumie wsłuchanym zawrzało, jak on odważyć się mógł. Przecież to mędrzec na stare, pewny jak nikt swoich słów. Serca i rozumy zalał potok słów. I tylko jeden człowiek mówił tak, jak czuł. Nie nauczaj martwym słowem, ale życiem swym. Nie narzucaj jednej drogi, bo nie wiesz, co komu dane jest. Nie nauczaj martwym słowem, ale życiem swym. Nie narzucaj jednej drogi, bo która jest prawdą. Nie nauczaj martwym słowem, ale życiem swym. Nie nauczaj jednej drogi, bo nie wiesz, co komu dane jest.
I to też jest trochę właśnie taki skutek uboczny Można by powiedzieć, tego, co się wydarzyło w moim życiu. Zastanawiam się, czy, czy gdyby nie to wszystko, to czy dzisiaj umiałabym być szczęśliwa, bo, bo jak sobie przypomnę siebie z przeszłości, to, to mam wrażenie, że człowiek szuka tylko problemów, yy, które dzisiaj wydają mi się oczywiście śmieszne wręcz. Ale coś jest w nas takiego, że, że bliżej nam do, do problemów, nawet kiedy ich nie ma za bardzo. Natomiast nie, nie umiemy dostrzec, jak wiele dobrego jest wokół nas. Z tym mamy trudność. Ja myślę sobie, że szczęśliwy człowiek to jest właśnie ten, który potrafi dostrzec, potrafi zauważyć i nie tylko dostrzec, ale też docenić i ucieszyć się z tego, co, co jest mu dane. Bo naprawdę jest tego tak wiele. I właśnie paradoksalnie, kiedy człowiek traci coś, kiedy jest mu trudno, to nagle mu się otwierają oczy, jak to było cenne, co stracił. I, i powiem wam, że nie, nie, nie powinniśmy czekać na to, aż stracimy, bo to już dziś jest osiągalne dla nas wszystkich, żeby zobaczyć, co mamy. Zdrowie, rodzina, bliscy ludzie, talenty, cokolwiek wymyślicie sobie, wolność, wiele, wiele wspaniałości, naprawdę. Tylko my właśnie nie mamy czasu może albo chęci, żeby pomyśleć o tym każdego dnia, choć przez chwilę. I o tym właśnie mniej więcej śpiewam w kolejnej piosence, o szczęśliwych ludziach. To jest taka piosenka moja z przeszłości. Ale jako że znów, kiedy pisałam ją, nie miałam świadomości w ogóle, czym jest szczęście. Wydawało mi się, że wiem, ale, ale nie umiałam się nim cieszyć. Dzisiaj ją śpiewam właśnie dlatego, że już potrafię. I, i też chcę namawiać wszystkich, bo, bo to szczęście jest naprawdę osiągalne dla nas. Jest na wyciągnięcie ręki, tylko my czasem bardzo sobie to utrudniamy. I po raz kolejny chcę powiedzieć, nie czekajcie, nie czekajcie, aż strata się pojawi, bo wtedy rzeczywiście się przewartościowuje w głowie, ale możecie też patrzeć na innych, możecie patrzeć na mnie i powiedzieć, dobra, ona już to załatwiła, coś tam straciła, coś zrozumiała, może ja już nie muszę. No, myślę, że tak można. Happy People to jest ta piosenka, e, Niech ona będzie także o was. Szczęśliwi ludzie. Bardzo wam życzę, żebyście się tak czuli. I co jest jeszcze w tej piosence ważne? Prosta rzecz, żeby uśmiechać się. Uśmiechać się do świata, do ludzi nawzajem. To jest takie też proste, ale to jest świetny początek, bo naprawdę to wraca. Wraca, a to jest, ten uśmiech to jest taka, taka pierwsza, pierwsze, jeszcze zanim słowo się pojawi, to, to jest to pierwszy, pierwszy znak życzliwości, którą okazujemy drugiemu człowiekowi. I takie to proste, prawda?
I know somebody told me there's a magic in a place somewhere over the laughter and happy people living there. I had never believed in truly easy happiness until the day that I met him, this very lovely happy man. I know it's hard to believe that the little things can change your life. Just once, forget about troubles, baby, take it easy and smile. That day, he told me the one thing, you must start to love yourself. It may sound pretty simple, but there can be no other way. You. It was the last day I saw him, but he will always stay with me. Because I found the answer to the question how to live. Finally, I have to tell you, among the things that he had said, the one we should remember, you must start to love yourself. I know it's hard to believe that the little things can change your life. Just once, forget about troubles, Take it easy and smile. I know somebody told me there's a magic in a place somewhere over the laughter and happy people living there. Ja chcę żyć i wtedy przyszedł maj, zawieszał w moim sercu, znikł cały żal. Poczułam to szczęście, tylko szczęście, całe szczęście, tylko szczęście. I wtedy przyszedł maj, zawieszał w moim sercu, znikł cały żal. Poczułam to szczęście, tylko szczęście, całe szczęście. Bo wreszcie przyszedł maj, zrobiło się gorąco. Ktoś teraz o mnie dba. Przeszłość ukryłam słońcem, tylko słońcem, całym słońcem, tylko słońcem.
Jeszcze raz serdecznie Państwu dziękuję. Życzę Wam dużo, dużo miłości. Dużo miłości. Pełnej dobroci. E, zdrowia w całego serca. E, żebyście czuli, czuli pewność siebie, że wszystko ma sens, że jesteście na właściwym miejscu. Uśmiechajcie się, proszę Was bardzo. Uśmiechajcie się do życia. Brawo dla Państwa Monika Kuszyńska. Brawo Sergio. Pomarańcze dla Monika Kuszyńska.
Wtedy przyszedł Pan, zależy w moim sercu. Zgubiłam cały żal, poczułam całe szczęście, tylko szczęście, całe szczęście. Bo wreszcie przyszedł Pan, z okienką się gorącą. Ktoś teraz o mnie dba. Przeszłość ukryła słońce, tylko słońce, całe słońce. Daleko w raj króla człowiek się zamyka. Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by grać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać na miły Bóg. Życie nie tylko po to jest, by grać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać. Na miły Bóg.
Życie to tylko pora, nie grać. Życie to podobieństw, nie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać na miły Bóg. O, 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 życie to tylko pora, nie grać. Życie to podobieństw, nie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy Pani Moniko za te duchowe, estetyczne przeżycia, jakie dane nam było przeżyć, uczestnicząc w tym koncercie. To piękne śpiewanie, ale te refleksje, które Pani snuła, te, to przesłanie, które Pani do nas dzisiaj kierowała, no na pewno musi nam jakoś zapaść za serce, do, na sercu i pewnie jest to taki moment, który powoduje, że trzeba się zatrzymać, trzeba pomyśleć, co tam za nami zostało i z nadzieją popatrzeć w przód. I Pani to sprawiła, że na pewno w sercu taka nadzieja i taka miłość się zrodziła. I za to, za to bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy.
Europejskie Dni Dziedzictwa Chrześcijaństwa. Noce Kościołów.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.